Ania mówi, to my musimy gdzieś wychodzić w ogóle? <laughs> Zobaczyła ten pokój. <laughs> No dobra, zobaczymy co dalej. Pokręcimy się trochę, nie? Po to żeśmy tu przyjechali. O, chodź na tą dobrą kawkę. Tam na wybrzeże. Tak? No i wróciliśmy. Wróciliśmy na kawkę. Tak to nazwijmy.
To samo miejsce.
Tak. Pięknych, co prawda dzisiaj nie dostałem w filiżance jak od Tiffany'ego, ale jest spodeczek jest ten sam, jak od Tiffany'ego. A.
Ukradli pewnie już wszystkie filiżanki.
<laughs> O Jezu, na Zanzibarze można się takiej kawy wspaniałej napić, jak, jak po prostu, jakby to była wykwintna włoszczyzna.